Cześć, w dzisiejszym odcinku test Honora 7. Moje pierwsze spotkanie z Honorem 7 było bardzo pozytywne. Urządzenie prezentuje się topowo, z tego względu, że jest wykonane w większej części z metalu. Z tyłu na klapce baterii, czy w zasadzie na plecach, ten metal jest zmatowiony po to, żeby dłużej był odporny na przeciwności losu i dzięki temu również telefon prezentuje się bardzo elegancko. Część elementów telefonu, szlify i na przykład napis Honor są z kolei błyszczące, dzięki temu wpada tutaj światło i to również dodaje takiej lekkości i prezentuje się po prostu bardzo pozytywnie. Natomiast kiedy weźmiecie telefon w dłoń, chwycicie go, możecie zauważyć, że część tego super pozytywnego wrażenia znika, dlatego że po pierwsze urządzenie nie jest super cienkie, jak większość flagowych konkurentów. Nie jest również bardzo lekkie. Jeżeli lubicie takie telefony, to tutaj się zawiedziecie. Kolejna sprawa jest taka, że telefon, kiedy trzymacie go w dłoni, wydaje się jakiś taki szorstki, niedoszlifowany i to wynika najpewniej z tego, że rzeczywiście część tych krawędzi jest po prostu bardzo mocno zarysowana. Myślę, że jest to bardzo odczuwalne wtedy, kiedy dotkniecie sobie obiektywu aparatu. On zresztą mocno wystaje z obudowy, no i rzeczywiście są tutaj ostre krawędzie, w związku z tym no, to może przeszkadzać w dłoni. Da się jednak do tego przyzwyczaić po jakimś czasie. Na pewno zauważę również, że tak wyglądające telefony ma w swojej ofercie wielu chińskich producentów, w związku z tym nie ma tutaj mowy o żadnej oryginalności, ale uważam, że telefon prezentuje się naprawdę pozytywnie. Mnie się podoba, wszystkim osobom, którym go pokazywałem, również się podobał. Natomiast pamiętajcie oczywiście, że tak zbudowanej konstrukcji nie da się otworzyć, nie ma dostępu do baterii, jest za to slot kart pamięci, w związku z tym pamięć można rozbudować. Jest również slot kart SIM w formacie nano, natomiast kartę pamięci można zastąpić drugą kartą SIM nano, jeżeli byście chcieli. W związku z tym telefon jest opcjonalnym dual SIM-em. Nie wszyscy lubią takie rozwiązanie, ja uważam je za kreatywne i pozytywne. Ekran ma 5,2 cala i rozdzielczość Full HD, w związku z tym ostrość jest na bardzo dobrym poziomie, czytelność wszystkiego, co jest wyświetlane na wyświetlaczu, jest naprawdę w porządku. Jeśli chodzi o typ matrycy, to część źródeł podaje, że jest to zwykła matryca IPS, część podaje, że jest to IPS Neo, dostępna na przykład w Huawei P8. Nie wiem, natomiast parametry są na pewno pozytywne. Kolory wyglądają bardzo dobrze, kontrast jest bardzo, bardzo dobry, kąty widzenia również są szerokie. Jedyną rzeczą, do której można się przyczepić, jest jasność, mogła być wyższa, natomiast z całą pewnością jest to bardzo, bardzo dobry wyświetlacz. Telefon pracuje na 8-rdzeniowym procesorze marki Huawei, on nazywa się HiSilicon Kirin 935. Cztery rdzenie są taktowane zegarem 2,2 GHz, cztery trochę wolniejsze zegarem 1,5 GHz. Natomiast jeżeli chodzi o układ graficzny, to on jest piętą achillesową tego telefonu. To jest Mali T628 i on odstaje trochę od mocy samego procesora, bo rzeczywiście mógłby to być wyraźnie mocniejszy procesor graficzny. Natomiast na szczęście na pokładzie są 3 GB pamięci RAM i w testach benchmarkowych przez ten słabszy układ graficzny telefon nie spisuje się tak dobrze, jak można byłoby oczekiwać, ale w codziennej pracy ja byłem z niego bardzo zadowolony. Pojedyncze przycięcia animacji zdarzyły się dosłownie sporadycznie w ciągu dwutygodniowego testu. W związku z tym z prędkości działania byłem bardzo zadowolony. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli chcecie kupić telefon, który przez długie lata w przód będzie odtwarzał wszystkie najnowocześniejsze gry, myślę, że można zastanowić się, czy ten procesor graficzny takiemu zadaniu podoła.
Smartfon pracuje na Androidzie w wersji 5.0 z Huawei'ową nakładką systemową, która nazywa się Emotion w wersji 3.1. Oczywiście spodziewane są aktualizacje do kolejnych wersji. Jeśli chodzi o sam interfejs, to on jest przebudowany zupełnie w stosunku do natywnego Androida i bardzo przypomina iOS dostępne na iPhone'ach. Na ekranie blokady dostępny jest skrót do aparatu fotograficznego. Można również od dołu wyciągnąć sobie dodatkowy panel, na którym są dodatkowe skróty, na przykład do kalkulatora i latarki. Tło tego ekranu blokady nazywa się okładką i te okładki zmieniają się dynamicznie przy próbie odblokowania telefonu za każdym razem. To są bardzo ładne zdjęcia, które świetnie się prezentują. Na pewno należy pochwalić również możliwości personalizacyjne, z tego względu, że w telefonie są motywy i motywy zmieniają nie tylko kolorystykę interfejsu, ale również wygląd ikon. W związku z tym, że można doinstalować sobie kolejne, można nazwać opcje personalizacyjne bardzo bogatymi. Struktura menu jest zupełnie płaska, to znaczy, że wszystkie aplikacje są wyświetlane na pulpitach głównych wraz z widgetami, nie ma żadnego wejścia do menu głównego. Jeśli z kolei chodzi o pasek powiadomień, to on jest podzielony na dwie karty, powiadomienia i skróty. Można się pomiędzy nimi przełączać przeciągnięciami. Skróty da się oczywiście również wyedytować i poprzestawiać. Menadżer aplikacji, menadżer wielozadaniowości wyświetla z kolei podglądy czterech aplikacji na jednej karcie. Również można się pomiędzy nimi przełączać. Można również zamknąć wszystkie programy pracujące w tle pociągnięciem od dołu. Podoba mi się również funkcja, która pozwala na przeszukiwanie zawartości całego telefonu. Wystarczy pociągnąć w dół na dowolnym ekranie. Pojawia się odpowiednie okno, można wynaleźć treść, której akurat potrzebujecie. Natomiast ewidentnie widać, że ona jest inspirowana iOS z iPhone'ów. Na pokładzie jest jednak jeszcze wiele innych ciekawych funkcji. Podoba mi się na przykład menadżer telefonu, czyli program, który pozwala zarządzać aplikacjami zainstalowanymi w urządzeniu na różne sposoby. Podoba mi się również aplikacja Lusterko i aplikacja Lupa, które przydają się w codziennym użytkowaniu. Bardzo podoba mi się z kolei możliwość włączenia trybu prostego, czyli takiego, w którym zamiast kart, zamiast pulpitów głównych wyświetlane są kafle, duże, większe, ze znacznie bardziej czytelnymi czcionkami, rzecz, którą na pewno docenią osoby, które pierwszy raz używają smartfona. Również na plus dodatkowy klawisz, który znajduje się na lewym boku urządzenia. Ten klawisz da się dowolnie zaprogramować, tak żeby miał dowolne funkcje. W związku z tym jest jeszcze jeden sposób, żeby włączyć sobie jakieś ulubione programy. Można także zmniejszyć całość interfejsu, pociągając po klawiszach funkcyjnych, które znajdują się na dole, jeżeli ktoś nie może sięgnąć jedną dłonią do konkretnej funkcji. Całość interfejsu nazywam bardzo przemyślaną i bardzo sprytnie zorganizowaną, w związku z tym ona rzeczywiście jest na plus. Urządzenie wyposażono również w czytnik linii papilarnych, znajdujący się na plecach urządzenia pod aparatem fotograficznym. Świetną cechą jest to, że potrafi wybudzać urządzenie, w związku z tym nie trzeba naciskać żadnego klawisza po to, żeby telefon odblokować, wystarczy przyłożyć palec. Działa bezbłędnie i bardzo szybko. Bardzo podoba mi się również to, że można przy jego pomocy używać różnych gestów. Jeżeli na przykład przejedziecie po nim palcem w dół, ściągniecie pasek powiadomień, możecie pociągnąć również do góry. Wtedy pojawi Wam się menadżer wielozadaniowości, w związku z tym rzeczywiście przemyślano to rozwiązanie. Można również przy jego pomocy odbierać połączenia albo na przykład wyciszać alarmy.
Odtwarzacz muzyki ma nowoczesny wygląd i kilka praktycznych funkcji. Pozwala wyszukiwać muzykę w folderach. Ponoć umie również pobierać okładki, natomiast ja długo szukałem i takich funkcji nie znalazłem. Nie ma niestety na pokładzie equalizera, jest funkcja wsparcia jakości dźwięku DTS. Na szczęście telefon gra bardzo dobrze. W związku z tym, jeżeli ktoś lubi słuchać muzyki z telefonu, z tego urządzenia będzie zadowolony. Jeśli chodzi o odtwarzanie filmów, to oczywiście duży, fajny wyświetlacz sprawdza się w takiej roli, natomiast dedykowana aplikacja ma zupełnie niezłe wsparcie dla kodeków i formatów, ale niestety funkcji w niej w zasadzie jakichkolwiek brak. W związku z tym tak czy siak polecam doinstalować zewnętrzny program. Aparat ma 20-megapikselową matrycę wspartą podwójną, dwutonową, skuteczną diodą doświetlającą scenerię. Jest schowany za szkłem szafirowym, w związku z tym nie trzeba się o niego specjalnie obawiać, mimo że wystaje mocno z bryły urządzenia. Sam interfejs aparatu jest ewidentnie skopiowany z iPhone'ów, wygląda bardzo podobnie. Wśród trybów znajdziecie zdjęcie, czyli tryb automatyczny, w którym telefon sam sobie wszystko ustawia. Jest specjalny tryb do robienia zdjęć potraw. Jest również tryb, który pozwala się upiększyć, on się nazywa makijaż. Wśród podtrybów znajdziecie również HDR, jest tryb panoramy, jest również tryb serii zdjęć. Bardzo podoba mi się skuteczny tryb Super Noc, w którym telefon robi zdjęcia z dłuższym czasem naświetlania. Oczywiście, żeby zdjęcie wyszło dobrze, musicie wtedy telefon zupełnie unieruchomić, na przykład na czymś postawić albo o coś oprzeć, ale rzeczywiście efekty są rewelacyjne. Jest również tryb, który nazywa się malowanie światłem. W tym trybie telefon będzie rozmazywał obiekty świecące w ciemnościach, dzięki czemu jeżeli macie w sobie trochę artyzmu, możecie osiągnąć naprawdę fajne efekty. Natomiast jeżeli chodzi o jakość zdjęć robionych tym aparatem, to muszę ją bardzo pochwalić, dlatego że rejestrowana jest naprawdę duża ilość detali, bardzo dobrze wyglądają kolory, świetnie spisuje się rozpiętość tonalna. Jedyna rzecz, do której można się przyczepić, to szumy, które jednak na zdjęciach się pojawiają, ale kiedy zmniejszycie je na przykład do 8 megapikseli, myślę, że zupełnie wtedy znikną, w związku z tym tutaj duża rozdzielczość jest zaletą. Aparat z całą pewnością jest na pewno na plus tego urządzenia. Jeśli chodzi z kolei o aparat na froncie, tutaj również jest pozytywne zaskoczenie, ponieważ jest to 8-megapikselowa matryca wsparta diodą doświetlającą scenerię i ona robi zdjęcia ponadprzeciętnej jakości. Ma również wiele trybów upiększania, w związku z tym można wyglądać lepiej niż w rzeczywistości na tych zdjęciach. Natomiast niestety, jeżeli chodzi o nagrywanie wideo, tutaj jest rozczarowanie. Ono odstaje od jakości aparatu, ponieważ telefon radzi sobie z rozdzielczością Full HD przy 30 klatkach na sekundę, należy stwierdzić tylko. No i należy również odnotować, że na tych filmach nie ma specjalnie dużo detali. One są nie do końca szczegółowe, przez to mogę je nazwać tylko i wyłącznie OK. Oczywiście w urządzeniu znajdziecie również moduł LTE, w związku z tym można przeglądać internet z dobrymi prędkościami. Są dwie przeglądarki internetowe na pokładzie, obie praktyczne. Jeśli chodzi o czas trzymania na jednym ładowaniu, również byłem zadowolony, ponieważ telefon mimo bardzo mocnego, intensywnego korzystania potrafił wytrzymać jeden dzień bez problemu. A jeśli używałem go w takim cyklu mieszanym, spokojnie można było osiągnąć 2 dni i to jest zupełnie dobry wynik spodziewany w tej klasie cenowej. Podsumowując, Honor i marka Huawei, która za nim stoi, mogą się poklepać po plecach i stwierdzić: dobra robota. W tym urządzeniu nie udało mi się znaleźć żadnych strategicznych wad. Są pomniejsze, takie jak na przykład nie najlepsza jakość nagrywanego wideo, czy powiedzmy brak możliwości wymiany baterii. Natomiast są to cechy, które można też znaleźć w innych telefonach. One w żaden sposób nie zakłócają obrazu całego urządzenia, a tak się składa, że ono jest naprawdę pozytywne, ponieważ w tym urządzeniu jest wiele pozytywów.
Świetna jakość wykonania, wyświetlacz, prędkość działania, przemyślany interfejs, bardzo dobre multimedia. Należy również podkreślić, że telefon na aukcjach kosztuje około 1400 zł i to sprawia, że jest dobrą alternatywą dla starzejących się eksflagowców. W związku z tym, jeżeli chcecie ten telefon kupić, ja mogę Wam go gorąco polecić. Chińska ofensywa trwa, Honor 7 to świetny sprzęt. A jakie jest Wasze zdanie na temat Honora 7? Czy warto to urządzenie kupić? Czy chcielibyście się w nie wyposażyć? Czy cena jest również adekwatna do możliwości? Napiszcie, co sądzicie w komentarzach. Ja w najbliższym czasie zaproszę Was również na odcinki Zapytaj Mobzilla. One się robią, obiecuję, już są prawie gotowe. Zaproszę Was również najpewniej, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, na konkurs noworoczno-świąteczny. W związku z tym oglądajcie kolejne odcinki. Myślę, że będziemy mieli kilka fajnych telefonów do rozdania wraz z Play. Natomiast jeżeli chcecie oczywiście obejrzeć inne filmy i być na bieżąco z tymi filmami, no to zasubskrybujcie kanał po to, żeby nic Was nie ominęło. Jeśli film Wam się podobał, jeżeli uważacie go za praktyczny i pożyteczny, to dajcie łapkę w górę, ja będę wdzięczny. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Myślę, że pojawi się bardzo szybko. Trzymajcie się, cześć.